Cześć! Jak możecie zauważyć, na moim kanale jestem Endo, dokładnie EndoGameplayGuy. Guy inaczej. Tak, od razu mówię, jestem fanem Multiego. E, będę sobie, ma, będę miał włosy, będę miał włosy takie jak on, i, no może nie, nie identyczne, ale bardzo, bardzo podobne. Więc tak. Po pierwsze, na kanale będą serie A z Minecrafta, B z C S A, C z Battlefielda, Happy Wheelsów, Slender Mono, które nie ma ryja. Dobra, ale nie będę robił, żeby nie było hejtów. Na przykład robisz kupcie mordy. Albo e, podszywasz się pod Multiego, nie zasubskrybujecie lub e, unsub. Dobra. Mm, tak. Więc taki mały dodatek ode mnie. Tak. W następnym odcinku będzie już cięcie. <laughs> A teraz po prostu patrzcie i się uśmiech. O, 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 o. Jestem złym Endem.
Teraz przejmę kontrolę nad jego kanałem. Teraz wejdziecie w hipnozę. Oto nadzieję. Patrzcie głęboko w moje oczy. Patrzcie w moje oczy. Patrzcie. Dobra, przejąłem nad nim kontrolę. Tak. Fakty o mnie. Dobra, mam na imię Michał. Lat dwanaście. Żeby mówię, żeby potem nie było hejtów. E, koszulka Multiego mam, kubek i włosy będę sobie zrobił takie identyczne, no podobne. Będę się nad nim wzorował. Mhm. Mhm. Będę nagrywał na P S trzy i na P C. To już pięć faktów, pięć. E, I tak, prowadziłem już jeden kanał. dwadzieścia. Idealna muzyczka. dwadzieścia minut, dwadzieścia widzów. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Nie pomyślicie sobie, że podszywam się pod Multiego. Mam nadzieję, tak. Więc widzimy się w następnym odcinku z serii takich, takich, wiecie, takich rzeczy. I teraz tak, na zakończenie, na zakończenie. Dun, dun, dun.
Okej, będę robił z siebie może takiego trochę błazna. Ponieważ na tym, słyszałam, można zyskać niezłą ilość widzów, na których mi zależy. Hmm. Dobra. My ass is big. Więc cześć wszystkim.